Wiecie co? Z tą ekologią to jest zupełnie trudna sprawa. Dlatego postanowiłam dzisiaj zaprosić pewnego szalonego profesorka, żeby wam to wszystko porządnie wyjaśnił. To posłuchajcie.
Profesorek dziś tak dzieciom opowiada, o źródłach energii tak wszystkim powiada. Źródeł energii mamy wiele. Niektóre są odnawialne, a inne nieodnawialne, moi przyjaciele. Nieodwracalne źródła energii najczęściej są wykorzystywane, ale czy przez wszystkich są aprobowane? Do nich zaliczamy ropę, węgiel, gaz czy uran, pierwiastek chemiczny, który w elektrowniach jądrowych jest wykorzystywany, bardzo niebezpieczny. Ich wykorzystywanie jest szkodliwe dla naszej planety, a ich pokłady na Ziemi szybko skończą się niestety. Mamy również alternatywne źródła energii, które możemy wykorzystywać przez wieki. Są przyjazne i środowisku nie szkodzą. Do nich na pewno zaliczamy energię słoneczną przez kolektory przetwarzaną lub energię wiatru przez wiatraki w energię elektryczne zamienianą. Jest jeszcze energia wody, również jest dobrze znana. Dzięki elektrowniom wodnym energia elektryczna jest do domów dostarczana. Drogie dzieci, biomasa i energia geotermalna jest także znana. Również do energii odnawialnej ich moc jest zaliczana. Ekoenergia, tak o niej mówimy. Dzięki niej środowiska nie zanieczyszczamy.
Uff, dobrze, że nam to profesorek wszystko wyjaśnił. Czyli dla ekologii najważniejsze i najlepsze są odnawialne źródła energii oraz rozsądne korzystanie z tych nieodnawialnych, które mogą przecież kiedyś się skończyć. Profesorek zostawił nam kilka zagadek. Ciekawe, czy uda się nam wspólnie odgadnąć, o co chodzi, o którą elektrownię. Gdzie przestrzeni bywa sporo, wiatr na swe ramiona biorą, potem w prąd go zamieniają, wszyscy je na świecie znają. Co to będzie?
Oczywiście energia wiatru wykorzystywana w elektrowniach wiatrowych.
W małej cząsteczce wielka moc schowana. Tu energia cząstek w prąd jest zamieniana.
To energia atomowa wykorzystywana w elektrowniach atomowych.
To energia z wnętrza Ziemi może życie nam odmienić.
To energia geotermalna wykorzystywana w elektrowniach geotermalnych.
To energia jest z natury, znika, gdy się zjawią chmury. Nocą też się nie ładuje, ona słońca potrzebuje.
To oczywiście energia słoneczna wykorzystywana w elektrowniach słonecznych.
Czarne bryły w kocioł wrzuca, dużo spalin w świat wyrzuca, niszczy złoża wnętrza ziemi, choć je w prąd potrafi zmienić.
Chodzi o węgiel wykorzystywany w elektrowniach węglowych.
Wielka tama wody piętrzy, z tej energii prąd największy. Co to będzie?
To oczywiście energia wody wykorzystywana w elektrowniach wodnych. Pamiętajcie o tym, że odnawialne źródła energii mogą być wykorzystywane przez wieki i są przyjazne dla naszej planety. Niech żyje ekoenergia! Hip, hip, hurra!